Witam Was w nowym filmiku pod tytułem Moje nowe zwierzę. Jak mogliście przed chwilą <laughs> zauważyć, ponieważ uciekł z kadru, jest to szczeniak. Ma na imię Axel. Jest rasy Shih Tzu. W czwartek kończy dwa miesiące. I dzisiaj bym chciała pokazać, jak mieszka, co w ogóle tutaj zaaranżowaliśmy. Więc najpierw pokażmy może jego stałe miejsce, w którym śpi, bawi się, je, pije. Ogólnie takie miejsce, w którym ma jakby swój własny pokój. Widać je na lewo, więc przechodzimy na nowy kadr. Więc witamy w bazie noclegowej Axela. Jak widać, jest to kojec materiałowy dla szczeniąt. Pozwólcie, że go otworzę od góry. Tak, ma taki suwaczek. Dla wielu pewnie wyda się niezrozumiałym, dlaczego trzymam psa w kojcu i, i to takie więzienie zwierząt i w ogóle jesteśmy na nie. Ale no cóż, u nas jest taka sprawa, że ja się uparłam, że chcę mieć psa w pokoju, a mój pokój jest otwarty, więc potrzebuję takiego czegoś, aby nie biegał po całym domu i nie sikał. Dlatego z tego powodu mam kojec oraz z tego, że po prostu chciałam, by miał swoje takie małe miejsce na ziemi. W kojcu znajduje się cerata, ręcznik, który jest od wczoraj, ze względu na fakt, że często sika na tą ceratę i po prostu to mu ma przeszkadzać w tym. Następnie mamy pierwsze legowisko. Axel ma dwa legowiska. Jest to takie legowisko. Legowisko jest calutkie, niebieskie, ale jest brzydkie. Tutaj, jak widać, Axel ma swój kocyk łamany na kordełkę. Do tego jest poduszka. Również ona posiada linki od dołu. Oraz jego pluszak, z którym śpi, a tam jeszcze drugi, który ma liny i w przyszłości planujemy się przeciągać nimi. I tutaj głównie Axel śpi na noc. W dzień rzadko go widzę, chociaż często jak usypia, to również tu. Dalej na lewo mamy podstawkę pod miski, podkładkę czarną z psem. Do tego dwie miski ceramiczne, jedna jest na jedzenie, widać, a druga na wodę. Aktualnie nie ma nic do jedzenia, bo przed chwilą jadł. No i jakiś tam gryzak, zabawki i tym podobne. Kojec prezentuje się tak w całej swojej okazałości z Axelkiem. Jak widać, może się nie wydaje na filmiku, ale jest naprawdę ogromny, ma ponad metr średnicy. Dla takiego szczeniaka myślę, że wystarczy na luzie, jeżeli nawet weźmie i mi urośnie jako dorosły. To myślę, że nawet by mógł w nim mieszkać, ale mam plany co do tego, by mu na dorosłość kupić klatkę. Co kolejne pewnie głosy sprzeciwu by się odezwały. Psa, klatkę, przecież to dla niego więzienie. Ale jeżeli mój pies przyzwyczai się do kojca, to chcę, aby w przyszłości, gdy go już nie będzie, czuł się bezpiecznie.
Do kojca prowadzą takie dwa wejścia, one są na zameczek, aktualnie podwinięte do góry, ponieważ Axel biega po domu. Obok mają kieszonki, a kojec jest całkowicie składany do takiej torby transportowej. Obok mamy kuwetę na podkłady higieniczne, złożony podkładem i mamy... Normalnie ona jest w kojcu, ale dzisiaj ją wyłożyliśmy, ponieważ Axel ciągle sika pod siebie i po prostu moja podłoga, która jak widać jest jasna, cierpi na tym znacząco. W związku z tym wyłożyliśmy i mieliśmy ogromne plany na tego, że jak będziemy widać, że on się rozgląda, coś chce, to będziemy go do niej wkładać. Jednak te plany spaliły na panewce i Axel i tak jakoś dyskretnie, nikt nie wie kiedy, sika mi na podłogę. I to jest taki duży problem właśnie przy tej podłodze, ponieważ no, idzie dużo ręczników papierowych, yy, dużo, trochę takiego płynu, który mam, aby nie śmierdział w pokoju, ani mi się nie przebarwiła podłoga. A wolałabym, aby nauczył się rzeczywiście na te podkłady, sikał w jednym miejscu, ja bym je wymieniała. Dobra, to teraz pokażmy akcesoria Axela, które są, no, na, niektóre na przyszłość, niektóre na teraz. I powiem, jak Axel je lubi i jak na nie reaguje. Witamy w moim arsenale zbrojeniowym, jak to moja mama się śmiała, kiedy przyszła ta paczka. I no cóż, pierwsze co widać to stos podkładów higienicznych. Jest to rozmiar M, jest to pięćdziesiąt podkładów. Tutaj mamy jeszcze kilka w takim siedmiopaku. No, mieliśmy widać ambitne plany co do tego, by Axel nauczył się rzeczywiście, że z podkładów się korzysta, że się tam sika, załatwia. Jednak na razie nauka nam nie idzie. Myślimy, że Axel może przez wzgląd, że w czwartek dopiero będzie miał dwa miesiące, to po prostu jeszcze nie czuje tego, kiedy on chce pod siebie zrobić. Ale wierzymy w to, że w końcu go nauczymy i rzeczywiście to nam się przyda. I moja podłoga nie ucierpi aż tak mocno. Więc takie podkłady. Od razu zapowiem, że paczka była kupowana w Zoluxie. Łączna kwota trzysta coś złotych. Nie pamiętam dokładnie. Kolejna jest moja szczotka, którą tu włożyłam, ponieważ Axel korzysta z mojej szczotki. Znaczy, nie mojej szczotki, ponieważ to jest moja była szczotka. Aktualnie włosy czeszę jedynie podczas ich mycia grzebieniem. Uznaliśmy, że dla Axela po prostu taka szczotka będzie najwygodniejszym wyjściem. Kolejne są cążki do pazurków. Axel już miał dwa razy obcinane paznokcie. Zresztą tak samo jak mój kot.
Póki co przyzwyczaja się do tego, chociaż jest jeszcze niepewny. I oczywiście chce się bawić, dlatego się wierci, ale czuję, że w końcu będzie to mu obojętne. Następną rzecz mamy tu. Jest to płyn do mycia oczu, ponieważ Axel ze względu na to, że jest shih tzu, często mu się robią zaciki wokół oczu takie z łez i mu trzeba je myć. Szczerze, mam mieszane uczucia co do tego płynu. Myję nim moja mama oczy Axela i działa tak naprawdę średnio. Nie działa najlepiej, ale próbujemy, może coś robimy źle, zobaczymy. Kolejne są takie długie, z tego korzysta raczej mój aktualnie duży pies, ponieważ Axelowi dopiero rosną zęby. Są to przełyki wieprzowe. Takie o, mój pies bardzo polubił. Axel raz dostał połowę takiego, ze względu na fakt, że rosną mu zęby, już chce wszystko jeść i gryźć. I bardzo im posmakowały. Mój duży pies to po prostu się tym zajada. Kolejna rzecz, no może pokażmy nareszcie te puszki, które są na tym pierwszym planie. Tu był sześciopak puszek. Są to puszki Rocco, yy, wersja dla juniorów. Jest tu miks smaków. Yy, znaczy ogólnie dwa smaki, ponieważ kupiłam dwanaście puszek. Są to puszki po czterysta gram. Axel, szczerze, to jest pierwszy taki trochę niewypał. Axel średnio za tym przepada, ale to ze względu na fakt, że moi rodzice bardzo mu yy, słodzą jakby, przyzwyczajają do ludzkiego jedzenia typu szynki i tym podobne. Ja jestem przeciwko, ponieważ Axel się tego uczy, że powinien to jeść. I my, boję się, że w końcu to się skończy na tym, że oni będą temu dawać, dawać, dawać i będziemy musieli psa nauczyć jeść barfa. Nie jest to zła wersja, ale po prostu moi rodzice tego nie umieją robić. Ja bym musiała się nauczyć i to by było ciężkie. Pokażmy może tutaj to, ponieważ do misek mamy stojak metalowy. Wygląda on tak. To jest normalny zestaw misek. Yy, miski są całkiem spore. Zresztą widać wielkości mojej dłoni około. Stojaka nie używam ze względu na fakt, że Axel jest po prostu za mały i by nie dosięgał do obu misek. Kolejna rzecz, która była przez nas próbowana i szczerze mój starszy pies zwłaszcza za tym szaleje. Są to kosteczki półwilgotne od Cheli's. Te są akurat chyba drobiowe. Z tego co pamiętam, takie zamawiałam. Mojego psa akurat starszego uczę komendy zostań. Co prawda ma on czternaście lat na karku. Jednak jest bardzo inteligentnym psem i myślę, że mi się uda go nauczyć.
Kolejne puszki, to nie będę ich już wyciągać, bo to jest to samo, tylko że jakiś inny smak. Z tych jeszcze nie korzystaliśmy. Kolejne, może ktoś kojarzy, tylko aby dobrze to podnieść. O, może ktoś kojarzy firmę, jest to Wolf of Wilderness. Przepraszam, jeżeli źle czytam. Jest to Wild Junior Hills. Tutaj się lekko przejechaliśmy, ponieważ te przysmaki są za duże. I najzwyczajniej na świecie Axel jest za mały, by je zjadać, chociaż za niedługo myślę, że to wypali. Mogę otworzyć paczkę, bo jak widać była otwierana, by sprawdzić, co tam w środku się dzieje. Szczerze, bardzo dobra jakościowa karma. O, one nie są jakieś ogromne, jak widać, ale dla Axelka nadal są lekko przyduże. Próbuję się właśnie dobrać do wszystkiego. I zobaczymy, jak to będzie. Myślę, że już nawet dzisiaj spróbuję mu tą karmę dać w normalnej formie. Moja mama próbowała ją zmaczyć w wodzie. I zobaczymy, jak to będzie, czy je polubi. Tutaj mieliśmy akurat smak ten kurczaka z kaczką, z owocami leśnymi, mięsem, no i ogólnie takimi dzikimi jagodami. Tutaj mamy drugi smak, ten jeszcze nie otwierany. To jest, już Wam czytam, ma dużo świeżego mięsa kurczaka i jagnięcia z owocami leśnymi, właśnie no takimi rzeczami typowo dzikimi, jak to firma się szczyci. Mm, mogę Wam pokazać zresztą skład tego, ponieważ naprawdę nie jest zły. Jak widać, Axel ciągle chce się bawić, ponieważ aktualnie moja uwaga z wszystkich zwierząt właściwie spłynęła na niego. Mój chomik jest tak średnio ogarniany przez moich rodziców, znaczy ja go karmię i poję, mieszka w pokoju moich rodziców, ponieważ tutaj po prostu nie mam już na niego miejsca ze względu na ten kojec. Z koczkami się bawię, a drugi pies to w ogóle jest smutny i bardzo nie akceptuję go i staram się ich jakoś pogodzić. Tutaj mamy właśnie skład. Jak widać mamy, jest to stuprocentowa bezzbożowa receptura. Jest to karma zrobiona w Niemczech. Mamy tutaj świeże mięso kurczaka trzydzieści sześć procent, kawałki ziemniaków, białko drobiowe, białko jagnięce, wysłodki buraczane suszone, drożdże piwne, białko ziemniaczane, siemię lniane, tłuszcz drobiowy, lignoceluloza, chlorek sodu, owoce leśne, suszone żurawina, porzeczki maliny, zioła, liście pokrzywy, rumianek, krwawnik i tym podobne. Więc to na pewno na plus jest, że nie ma w składzie czegoś takiego jak zboża.
I zobaczymy, jak lekko podrośnie. No zresztą już teraz ma wystarczające zęby, po prostu mu damy. Już widzę, że próbuje się dobrać do tej drugiej karmy. To myślę, że już można zacząć. I trzecią, ostatnią karmą stąd, ale nie ostatnią rzeczą, ponieważ jeszcze zaraz pójdziemy do drugiego miejsca Axela. Jest karma od Purizon. Tak, kupiłam pakiet próbny, trzech, trzech karm na Zooplusie, na pewno go widzieliście. Tak ona wygląda. Jest to również karma dla szczeniąt i mogę pokazać zaraz skład. Tylko znajdę, jeżeli jest po polsku, bo jeżeli nie ma, to wiadomo, jest to lekko bez sensu, abym wam go pokazywała. Z tego, co widzę, to może być ciężko z polskim składem. Chyba że jest na boku. No niestety nie ma. Mogę spróbować rozczytać po angielsku, ale mój angielski szczerze jest naprawdę słaby. I średnio wierzę, że mi się uda coś z tego rozczytać. Ale możemy spróbować, o ile ogólnie jest angielski skład. Jakby nie było, to by było dziwnie. Ale tak naprawdę widzę różne inne nazwy. Ale ogólnie z tego, co kojarzę, karma jest również bezzbożowa. Jest to karma, jak widać, kurczak i ryba dla szczeniąt. Są to również właśnie y, owoce. I tak ona wygląda. Tej karmy jeszcze nie próbowaliśmy, jest nieco mniejsza z tego, co widziałam od y, tej wilkowej, załóżmy. Y, I po prostu też mój pies jakoś jej nie próbował, nawet jej chyba nie sypaliśmy. Ostatnią rzeczą taką pielęgnacyjną są nożyczki do strzyżenia. Są to nożyczki profesjonalne do groomingu. Mój pies właśnie będzie nimi obcinany. Szczerze myśleliśmy, że będą nieco większe, jednak są właśnie w takiej wielkości. No, w porównaniu takie nożyczki szkolne, nieco dłuższe. I zobaczymy, jak będą ciąć. Mój tata się tym <laughs> zajmuje i po prostu myślę, że robi to bardzo dobrze. No i jak mówiłam, ostatnia rzecz, czyli puszki juniorowe. Mogę, jak chcecie, spróbować rozczytać się składu, ponieważ z tego co kojarzę, to jest kompletnie niemiecka firma. Odnajdę jakieś napisy, które da się rozczytać.
Ogólnie, no, nie potrafię znaleźć napisów, ale to zapewne przez moją nieudolność. Jest to chyba wołowina z jagnięciną, coś takiego. Dokładnie pamiętam, a drugie pyszki są o innym smaku. Jest to forma takiej mielonki. Nie będę otwierać, bo mam je, kilka otwartych i po prostu byłoby to bez sensu, bo by się niepotrzebnie popsuły. Drugie puszki są, o ile pamiętam, jakiś kurczak z wapniem, czy coś takiego podobnego. Więc może teraz po prostu posprzątam tutaj, a my się widzimy na miejscu drugim, czyli na jego legowisku. I przejdziemy do pożegnania. <laughs> Witam w kuchni teraz. Jesteśmy w miejscu, w którym znajdują się właściwie dwa legowiska. To jest znacznie większe dla mojego dużego psa. Ma ono osiemdziesiąt na siedemdziesiąt centymetrów. A mniejsze jest właśnie akselowe. Ono, z tego co pamiętam, jest sześćdziesiąt na czterdzieści, coś podobnego. Jest to legowisko od Love Dog, z miłości do psów. Ma, ma bardzo, a to bardzo puchową poduszkę. A do tego Axel dostał taką kość niebieską, którą lubi sobie targać, ciągać, mimo że jest materiałowa i tego się bałam, że nie będzie jej chciał. Ale tak to wygląda. Tutaj zazwyczaj leży za dnia, gdy drugi pies leży obok niego. Chociaż <laughs> rzadko tak się dzieje, ponieważ bardzo często ucieka. Może pokażę Wam jeszcze już naprawdę ostatnią rzecz, ponieważ przypomniało mi się, że znajduje się ona w łazience. Ze względu na fakt, że niedawno myliśmy Axela, ponieważ ciągle się brudzi sikami, czy to też na podwórku, ponieważ staramy się już go uczyć korzystania z niego. I pokażę Wam po prostu jego szampon. Tym razem witamy w mojej łazience i tutaj na szybko pokażę Wam szampon. Jest to szampon od Byfer, Welpen szampon. Jest to szampon dla szczeniąt właśnie. Taki najzwyklejszy po prostu szampon, nic nadzwyczajnego. I był nim kąpany już dwa razy. A raczej raz pełen, a raz po prostu brzuch. I myślę, że nie ma co się nad nim rozwodzić, więc przejdźmy do pożegnania z Axelem, który właśnie się bawi w moim pokoju. Więc to by było tyle z dzisiejszego filmu. Axel, jak widać, siedzi w kuwecie i się bawi. <laughs> Jest chyba jakiś nieśmiały, bo próbuje pójść za kojec albo potargać mi firankę.
Jak widać, tak wygląda. Jest on całusieńko bialutki, tylko ma łatkę na szyi, jedno uszko czarne, jedno w połowie białe i charakterystyczną dawniej kropkę, teraz łatkę na czole. Uwielbia się bawić, szaleć. Połowa mojej uwagi aktualnie z całego dnia przechodzi na niego. I myślę, że to byłby koniec odcinka z nim. Na pewno będzie się przewijał przez kolejne, które powstaną, ponieważ naprawdę mówię, że ciągle muszę mieć na niego oko, bo inaczej może się to źle skończyć. I to by było na tyle. Więc myślę, że odcinek Wam się spodobał. Subujcie, łapkujcie, dajcie dzwona i co tylko tam jeszcze chcecie. A my się żegnamy. Cześć!